Siema, siema, witam wszystkich. Ym, słuchajcie, wstałem dopiero, no tak z dwadzieścia minut temu, jest godzina trzynasta, także trochę sobie pospałem, ale no nie mogłem spać w nocy i później będziecie mieli... Mm, nagrałem, co robiłem w nocy, że tak powiem, przeprowadziłem pewien test. Yy, no i po prostu sobie go później zobaczycie. A teraz będzie też test. Yy, Tiger drugi, to jest ten czarny. I właśnie się go napijemy, no bo wiadomo, troszeczkę trzeba się rozbudzić. Także yy, trzaśniemy go sobie tutaj i jakby zobaczymy, co będzie później w ciągu dnia. To, to też coś pewnie nagram. I zobaczycie ten filmik, no prawdopodobnie jakoś tak, ja wiem, bardziej pod wieczór, albo może i nie, nie wiem. Taki słodziutki. W ogóle nie zobaczyłem, jak pachnie. Szczerze to nie pachnie niczym, niczym szczególnym. No, tak jak już mówiłem, czuć tutaj zapach konkretny jakiś, ale nie możesz go opisać, bo jest na tyle mało konkretny. Nie wiem, jak to powiedzieć. Coś czuć, ale nie wiadomo co. Hmm. Ten smakuje bardziej i jest lepszy smakowo, ale nie jest aż tak ciekawy jak tamten. W sensie tamten jest na tyle inny, że jest bardzo ciekawym energe- energetykiem. Pijecie go i macie coś w stylu... Ja już coś podobnego piłem. Nie wiem, tak jakby liczi trochę, coś, coś takiego. Tak jakby właśnie jakiś liczi, gdzieś tam jeszcze jakieś winogrono. Coś, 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 coś w tym stylu. Czy gdzieś na internecie jest napisany smak, jaki to posiada? To wtedy sprawdzę sobie szybko i będę wszystko wiedział. A w ogóle konkurs można wziąć, że jak kupiłeś w Żabce, to rejestrujesz ten swój kodzik na, na stronie Tiger w Żabce. Ja faktycznie zapomniałem, że takie coś jest. Nie chce mi się szukać. Kurwa. A no i, i łapie mnie, nie? Jak, jakieś, jakieś przeziębienie, bo to jest taka pogoda zdradliwa, że tutaj, stary, nie wiesz, nie? Jest ci cieplutko, wyjdziesz sobie w koszulce, albo w nocy otworzysz okno, bo jest ci gorąco, rano się budzisz, stary, jest, jest zimno, nie? Ja tak mam na przykład. Chodzę sobie spać i otwieram sobie, w sensie uchylam sobie okno, no bo to jest naprawdę, jest, jest parówa. Rano się budzę, stary, i ja jestem zmarznięty, ale na tyle przyzwyczajony do tej temperatury, że mogę leżeć bez kołdry. Ale to jakoś, nie wiem, i teraz na przykład ubrałem się specjalnie po to, żeby to nagrać i dalej jest jakoś tak chłodno dziwnie.
Dobra, zobaczymy, co tam, co tam dalej dzień pokaże.
Jest trzecia w nocy jakoś, coś takiego. A mi się chce zajebiście pić. Jest w kurwę gorąco, więc uznałem, że się napiję. Napiję się tego. Prime Ice Pop. Nie piłem, więc napijemy się tego. Okej. Kurwa, wpadło pod łóżko. Ja pierdolę. Napijmy się tego. A może zanim jeszcze jak pachnie. Pachnie jak... Stary, jakbyś wziął jakieś, kurwa, mydło migdałowe. Ale giga dziwne. Dobra, spróbujmy tego. Smakuje jak pachnie. Znaczy, nie jest to takie najgorsze, nie? Ale wiecie, to kosztuje około dziesięć złotych. No nie, nie. Za dziesięć złotych to nie. Jakby to kosztowało trzy złote, to może by było spoko. Napój niegazowany na bazie wody kokosowej o smaku wiśniowo-limonkowo-malinowym z dodatkiem witamin składników. Oszukali mnie? Nie wiem. Ja bym dał temu, jeżeli chodzi o, o smak i w ogóle, to bym dał takie sześć na dziesięć, ale w stosunku do ceny to takie cztery na dziesięć. Kupujcie tylko dobre rzeczy.